Halo? Jest tam ktoś? Słychać mnie?
Marcin, już się nagrywa.
A, okej. Dobrze, w takim razie dzień dobry. Nazywam się Marcin Sosnowski, a to jest nowy kanał Polskiego Stowarzyszenia Marketingu SMB. Co Cię czeka na tym kanale? Przede wszystkim będziemy przekazywać Ci wiedzę na temat marketingu bezpośredniego i zintegrowanego. U nas obejrzysz webinary o directmail, materiały z forum marketingu zintegrowanego. Zobaczysz kulisy naszych branżowych konkursów Golden Arrow czy konkursów branży Contact Center. Zobaczysz zapowiedzi i podsumowania zjazdów Studium Manager Contact Center. A, właśnie. Wyjdziemy poza skrypt. Tylko u nas obejrzysz prowadzoną przeze mnie serię Poza Skryptem, czyli rozmowy ekspertów o branży Contact Center. O czym jest Poza Skryptem? O wszystkim, co najważniejsze w branży Contact Center. Kluczowe wyzwania menedżerów, aktualne branżowe trendy, rynkowe best practice. Bądź na bieżąco z opiniami ekspertów o tym, co kluczowe w branży zdalnej komunikacji z klientami. Czego możesz się spodziewać, subskrybując nasz kanał? Poza skryptem wskazuje, że chcemy łamać schematy, ale kilka elementów jest stałych. Każdy kolejny odcinek nadajemy live w środę o godzinie 13. W każdym odcinku tylko jeden kluczowy temat i kilku ekspertów, którzy dyskutują i dzielą się swoimi opiniami. Formuła live umożliwia Ci aktywne uczestnictwo w naszych rozmowach poprzez komentowanie i zadawanie pytań ekspertom. Już dziś zasubskrybuj kanał na YouTube i polub nas na Facebooku i LinkedIn.